Chcemy żyć! Chcemy żyć! Chcemy żyć! Chcemy żyć! Chcemy żyć! Chcemy żyć! Zapaść klimatu to zapaść społeczeństwa! Jesteśmy tutaj, ponieważ protestujemy, wykonujemy nieposłuszeństwo obywatelskie od roku! Od ponad roku! Każdy z nas, jak tu siedzimy, wychodzimy na drogę i mówimy do rządzących, że nie mają prawa zabierać nam przyszłości. To jest ich psi obowiązek, żeby nie napędzać emisji, które skazują nas na powodzie, które skazują ludzi na głód, na brak wody w bardzo niedalekiej przyszłości.
Zgarnąć tyle odpowiedzialności i zrobić taką kurwa gównianą robotę! Odpierdalacie fuszerkę! Uuu.
Byliśmy, robiliśmy już protesty legalne, robiliśmy marsze, ro, robiliśmy petycje i to jest o kan dupy potłuc z takimi ludźmi. O kan dupy, bo oni się nami nie przejmują. Mają po prostu tupet mówić, że są obywatelscy demokratyczni, chcą zaangażowania. Jak się ludzie angażują, to mają ich w dupie. I to jest skandaliczne, co się odpierdala w tym sztabie, co się odpie...
Zatrzymaj blokady! Poprzyj postulaty! Zatrzymaj blokady! Poprzyj postulaty!
Kandydat, pan Trzaskowski jest prezydentem mojego miasta. Kandydatem na prezydenta Polski, na którego chciałbym w drugiej turze zagłosować, a jednocześnie odmawia z nami rozmowy. Jaki mamy wybór? Opór!
Wybór! Opór!
Wybór! Opór!
Rozmawiać, bo słuchajcie, ja wszystkich prawicowych przedstawicieli.
Przyszliśmy z listem!
Chcemy rozmawiać z Rafałem Trzaskowskim.
Trzaskowski ucieka z naszym listem!
Kochani, zostawcie list, przekażemy go panu prezydentowi, tak?
Dałam do ręki Rafałowi Trzaskowskiemu w Toruniu list, w którym podajemy konkretne postulaty i mówimy.
Słuchajcie, co z tego mądrego teraz wyniknie? Wy będziecie krzyczeć w naszym biurze, my nie możemy pracować, my nie możemy pracować.
Nie, to nie jest okrzyczenie, proszę pana. Co mamy zrobić? Przepraszam, że nie jestem bogatym deweloperem, który może zainwestować setki tysięcy złotych w ka- kampanię pana Rafała Trzaskowskiego i tak wpłynąć na prawo.
Wzywamy Państwo do zachowania zgodnego z prawem.
Mogę kurwa tylko siedzieć tutaj i błagać, żeby nie skazywał ludzi na śmierć.
No serio, na ulicach mamy nie siedzieć.
Okej?
Gdzie mamy siedzieć w takim razie? Gdzie mamy krzyczeć, skoro na ulicach nie?
Blokowanie ludzi źle!
Maj, macie Państwo realną możliwość zrobienia to zgodnie z prawem.
Blokowanie polityków źle!
Czas na kolej! Czas na autobusy!
Wieś czeka na transport!
Wieś czeka na transport! Wieś czeka na transport! Wieś czeka na transport!
Wieś czeka na